Teraz, widzowie, z okazji Dnia Mamy zaśpiewam piosenkę na Dzień Mamy. To zaczynamy. Na tą okazję specjalnie ładnie się ubrałam, właśnie tak. Mam rajtki z taką właśnie siateczką i czarną sukienkę i no i niebieską koszulkę. No to więc zaczynajmy. Tylko posunę minimalnie telefon, bo był za blisko. Włączamy mikrofon i śpiewamy.
The Bluetooth device is ready to pair.
Tylko jeszcze malutkie próby. Musimy sprawdzić, czy on jest sprawny. Raz, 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 raz. Halo, halo. Halo, halo, halo. I troszkę go musimy pogłośnić. Halo, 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 halo. Dobra, próby zrobione, no to zaczynamy śpiewać.
Rób to, w czym jesteś dobry, a my zajmiemy się resztą. Jesteś programistą, prawnikiem, zajmujesz się marketingiem lub sprzedajesz coś w internecie. Przenieś swoją księgowość do biura rachunkowego.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów.
Ty z
Pewnością wiesz to wszystko, powiem to znów.
jednak
Kocham cię i ja może te, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może te, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą.
Nawet
Bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię i ja może te, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może te, I nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Tak zaśpiewałam. I to by było w tym odcinku na tyle. Wyłączymy mikrofon. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Ale będą jeszcze dwa odcinki na Dzień Mamy. Bo jeszcze, powiem to przez mikrofon. Będą jeszcze, widzowie, na Dzień Mamy dwa odcinki, bo ten odcinek, co teraz był, to ten odcinek był ze śpiewania. Jeszcze będą na Dzień Mamy życzenia i wystąpi jeden pluszak. Tego, co zawsze nagrywam co roku, taki kotek, pamiętacie, kiedy taki kotek, to jest mama, kot i ten mały właśnie śpiewa mamie niespodziankę, czyli prezent. No, o ile go znajdę, bo muszę go na razie najpierw poszukać gdzieś w piwnicy, bo on gdzieś tam jest. No i to by było na tyle.